Dresy moje ukochane, ja zakładam was nad ranem.
Dres, mam dres.
Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja.
Dres, mam dres.
Idę w miasto w moich dresach, zrobię dym w delikatesach.
Dres, mam dres.
Ten, kto nosi Adidasa, to jest facet pierwsza klasa.
Dres, mam dres.
Moi kumple to kibole, każdy bawi się baseballem.
Dres, mam dres.
Pan...
Hej, jak się nazywasz?
Szymon.
Dlaczego masz na sobie dres?
Bo dzisiaj jest Dzień Dresiarza w naszej szkole i założyłem z tej okazji dres, żeby nie być pytany.
Dres spoko jest, ja noszę dres. Dres mocny jest. W dresach ojciec, w dresach matka, w dresach nawet jest sąsiadka.
Klaudia Wróblewska.
Czy uprawiasz sport?
To znaczy, czasami tak.
A jak?
Bieganie, siatkówka, pływanie.
Często nosisz dresy?
Zależy od nastroju.
Podoba Ci się Dzień Dresiarza?
Tak.
Dlaczego?
No bo jest, no można wygodnie się ubrać do szkoły, tak?
Moja siostra Ola poszła w dresie do kościoła.
Dres, mam dres.
Kiedyś w dresach biegał Pele i Gagarin latał w dresie.
Dres, mam dres.
Nie wiem, drodzy przyjaciele, co świat młody nam przyniesie.
Dres, też dres.
Ja noszę dres.
Nazywam się Patryk Kura, klasa pierwsza A.
Czy uprawiasz sport?
Zdarza się, jeżdżę na rowerze, gram w piłkę.
Lubisz nosić dresy?
Są wygodne.
Dlaczego?
Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, bo wszyscy dresiarze to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Ja noszę dres. Dres spoko jest.
Witam, cześć Marcina.
Nazywam się Monika Wałda.
Jak często uprawiasz sport?
Jak często?
Jak czas na to pozwala.
A jaki?
Jaki sport? Brzuszki, lubię grać w siatkówkę.
Biegać?
Biegać, owszem.
Um, czy często nosisz dresy?
To jest bardzo wygodny strój, więc polecam.
Ja noszę dres. Ja noszę dres. Ja noszę dres.